Cześć kochani, witam Was ponownie na kanale House of Makeup. Na wstępie muszę Wam powiedzieć, że cieszę się, że dzisiaj nagrywam, ponieważ naprawdę się za tym stęskniłam, mimo że moja nieobecność nie trwała długo, to jednak uwielbiam to robić. Jak wiecie, byłam w Barcelonie, potrzebowałam kilku chwil na odpoczynek, w związku z czym w poprzednim tygodniu pojawił się tylko jeden film na moim kanale, ale mam nadzieję, że dzięki temu i Wy się za mną stęskniliście. Do tego jeszcze nawarstwiły mi się szkolenia i po prostu nie było jak nagrać, ale jestem dzisiaj po to, żeby opowiedzieć Wam o kosmetykach, które są znane i lubiane, przewijają się w wielu recenzjach jako produkty wspaniałe. Natomiast jeżeli chodzi o mnie, to pomimo, że naprawdę próbowałam wielokrotnie, dawałam szansę, to są to kosmetyki buble, jeżeli chodzi o moje preferencje. Jeżeli jesteście ciekawi, o których kosmetykach mówię, to zapraszam Was, zostańcie ze mną i dowiedzcie się, o czym mówię. Zaczniemy sobie trochę nietypowo, ponieważ rozpoczniemy od zapachu. Jest to zapach, który kupiłam sobie niedawno i strasznie tego żałuję. I mówię o perfumach, ponieważ możemy taką zwyczajową formę przyjąć. Jo Malone Velvet Rose and Oud. I to jest zapach w stylu Cologne Intense. I muszę Wam powiedzieć, że zapach szalenie mi się podoba. Uważam, że to jest naprawdę wyrafinowana kompozycja. Jesienna, ale jednocześnie taka bardzo kobieca, bardzo tajemnicza i zmysłowa. Rzeczywiście tutaj powiedziałabym, że najbardziej wyczuwam te nuty róży, ale one nie są takie przeszkadzające, nie są za mocne. No sam zapach jest przepiękny, ale wiecie, jaki jest jego minus? On nie utrzymuje się dłużej niż 10 minut, naprawdę. Tak żałuję tego zakupu, zwłaszcza że pochłonięta tym pięknym zapachem kupiłam sobie aż 100 ml. To jest tylko i wyłącznie mój błąd. Może i mogłam kupić 50, ale ona się po prostu nie opłacała. Stwierdziłam, że lepiej kupić setkę, ponieważ zapach jest przepiękny, la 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 la. I zapach kompletnie się nie trzyma. I słuchajcie, próbowałam go na mnóstwo sposobów. Na nadgarstku, tutaj na tym przegubie. Sprawdzałam go nawet na moim narzeczonym, na którym zapachy trzymają się naprawdę świetnie i on ulatnia się w trybie natychmiastowym. W związku z czym mam pytanie do Was, czy macie jakieś doświadczenia z tym zapachem albo z innymi zapachami Jo Malone? Ja mam poczucie, że no tak nie powinno być, że tak drogie perfumy po prostu są tak nietrwałe. Ja strasznie żałuję tego zakupu. Jeżeli Wy macie jakieś doświadczenie właśnie z tym produktem, napiszcie mi w komentarzu. Drugim produktem, który niestety trafia na tą listę, jest, słuchajcie, puder Laura Mercier Translucent Loose Setting Powder w wersji Glow. I słuchajcie, trochę się biłam z myślami, długo się zastanawiałam nad tym produktem, czy on aż na to miano zasługuje. Natomiast po wielokrotnym przetestowaniu stwierdzam, że jednak tak.
Jeżeli mieliście do czynienia z tym produktem, to na pewno wiecie, o czym za chwilę będę mówiła. To jest taki puder, który ma za zadanie dać nam świetlistą, naturalnie wyglądającą skórę, natomiast moim zdaniem tutaj tego błysku jest po prostu za dużo. I mało tego, moim zdaniem ten puder nie nadaje się nawet na rozświetlacz, ponieważ jest to... Kurczę, trudno mi to wytłumaczyć, ale w formie rozświetlacza dawałoby to efekt takiego suchego błysku, czyli nie spełniałoby to swoich oczekiwań. Natomiast jeżeli chodzi o formę wykończeniową, to po prostu robi się nam zaświecąco, czyli puder rozświetlający to jedno, ale ta wersja to jest po prostu coś absolutnie zbyt mocnego, coś co moim zdaniem nie nadaje nam tej świeżości, tylko nam ją odbiera, więc ja niestety jestem na nie. A jak dobrze wiecie, puder klasyczny, czyli Laura Mercier Translucent Powder jest jednym z moich ulubionych pudrów w życiu, w związku z czym uważam, że ta nowość jest po prostu przekombinowana i niestety, ale czasem lepsze wrogiem dobrego. Kolejny produkt to podkład i on, o ile dobrze pamiętam, tylko jednokrotnie pojawił się na moim kanale, więc myślę, że w tym odcinku niestety również powinien zaistnieć. I podkładem tym jest podkład Maybelline Fit Me Matte Plus Poreless. I słuchajcie, to jest podkład, który wiem, że mnóstwo osób uwielbia, natomiast jeżeli chodzi o mnie, to on jest dla mnie jednym z gorszych podkładów, jakich kiedykolwiek używałam. To ma być podkład o matowym wykończeniu i to rozumiem, natomiast jego kolejnym plusem, o którym producent mówi nam na opakowaniu, jest to, że on ma minimalizować widoczność porów. Jak wiecie, moje pory są rozszerzone, zwłaszcza w okolicy nosa i ten podkład zamiast je przykrywać, to je podkreśla. Wygląda po prostu koszmarnie. Po jego nałożeniu mam wrażenie, że moja buzia wygląda, jakby była pokryta jakimiś plackami, plamami, bardzo nierównomiernie mi się rozkłada. Czuję go w ciągu dnia na sobie, skóra jest taka nieprzyjemnie ściągnięta i te pory są, słuchajcie, naprawdę tak wysuszone, że wręcz podkreślone. Dajcie mi znać w komentarzach, jakie jest Wasze zdanie na temat tego podkładu. U mnie on się kompletnie nie sprawdza. Teraz cienie do powiek, które wiem, że internet i chyba pół świata uwielbia. I są to cienie do powiek, słuchajcie, od Anastazji. Ja nie wiem, czy kiedyś się do nich w pełni przekonam, natomiast mam co do nich takie zdanie, że moim zdaniem te cienie są po prostu zbyt mocno napigmentowane. I wiem, że na Instagramie, w tych krótkich filmikach one się przepięknie swatchują, ponieważ one są o tak mocnej pigmentacji, że możecie po prostu je nałożyć, słuchajcie, od nadgarstka aż po ramię. I w internecie będzie to wyglądało spektakularnie. Natomiast ja poprzez lata mojej pracy wypracowałam sobie taki sposób malowania oka, który mi pracę ułatwia, a nie utrudnia. A poprzez utrudnianie pracy w związku z tymi cieniami ja rozumiem to, że ten zbyt mocny pigment zmusza mnie do tego, żebym ja była skupiona na tym, żeby nie pozostawić takich twardych granic, żeby te cienie się ładnie roztarły, aniżeli na tym, żeby sobie pięknie budować kształt, pracować sobie z lekką ręką i tak dalej, i tak dalej. Ja o wiele bardziej preferuję cienie, które mają średnią pigmentację, ale są takie kremowe, które możemy dokładać i praca z nimi będzie naprawdę przyjemna, niż takie, których pigment jest zabójczy, ale po prostu ciężko się z nimi pracuje, ponieważ one właśnie nie mają tej lekkości. Niestety w mojej opinii cienie Anastazji właśnie należą do utrudniaczy, a nie do ułatwiaczy, więc ja jakoś takich nie pokochałam. Teraz produkt, który przypadkowo trafił na tą listę, zupełnie tego nie zakładałam, a trafił na nią tylko i wyłącznie dlatego, że przed dzisiejszym odcinkiem postanowiłam sobie go przetestować. I produktem tym jest gąbka wibo, która wiem, że jest uwielbiana przez wiele osób. Ja sobie ją kupiłam może tydzień temu, nie miałam jeszcze okazji jej przetestować, więc stwierdziłam, że zrobię to dzisiaj. Więc jeżeli widzicie jakieś małe niedoskonałości w moim dzisiejszym podkładzie, to winowajcą jest prawdopodobnie ta gąbka. Słuchajcie, ona moim zdaniem jest strasznie sztywna. Ja ją oczywiście zwilżyłam wodą, tak jak należy zrobić, natomiast nawet pomimo tego ona może, jakby Wam to wytłumaczyć, ona rzeczywiście sama w sobie w dotyku jest miękka, natomiast jeżeli chodzi o pracę na twarzy, to ona jest sztywna, czyli mało się wygina, mało się układa pod kątem po prostu twarzy i praca z podkładem przypomina pracę z podkładem, kiedy gąbka jest niezwilżona. Wiecie, o co chodzi, kiedy właśnie tej gąbki nie zwilżymy, to ona może jest taka łagodna w dotyku, czyli miękka, natomiast jest na tyle sztywna, że ona po prostu nie pracuje plastycznie z twarzą i właśnie ta gąbka coś takiego mi przypomina. Bardzo dziwne zjawisko, zupełnie się tego nie spodziewałam, natomiast nie chcę jej więcej używać, ponieważ ona znowu mi pracę utrudniła. Kolejnym kosmetykiem, o którym za chwilę będę Wam opowiadała, jest baza pod podkład. I sama idea tej bazy naprawdę bardzo mi się spodobała, ponieważ miała to być baza, która przypomina w swojej konsystencji miód, neutralizuje zaczerwienienia, a poprzez swoje drobinki pięknie rozświetla skórę. I mówię w tej chwili o bazie NYXa Honey Dew Me Up. I jeżeli chodzi o samą formę Dew Me Up, to wydaje mi się, że miała ona nawiązywać do efektu dewy skin, czyli takiej właśnie świetlistej, nawilżonej i tak dalej, i tak dalej. Natomiast zauroczenie tym produktem kończy się w momencie, kiedy nakładam podkład. Niestety, i przetestowałam to już na kilku osobach i za każdym razem był dokładnie taki sam efekt. I rzeczywiście skóra jest ładnie nawilżona, ładnie świetlista i ona wygląda dobrze po nałożeniu samej bazy, natomiast w momencie, kiedy nakładamy podkład, czar pryska. Jak widzicie, mój SMS był tylko i wyłącznie potwierdzeniem tego, o czym mówię. I teraz powiem Wam, dlaczego właśnie ten czar pryska. Pryska on dlatego, że podkład nałożony na tą bazę zaczyna się ślizgać, zaczyna się rolować, powstają takie kulki, wygląda to koszmarnie. W związku z czym kompletnie Wam nie polecam tego produktu, chyba że chcecie ją nakładać samodzielnie, ale tutaj też nie mogę Wam dać stuprocentowej gwarancji, ponieważ ja jej samodzielnie nigdy nie nosiłam. Teraz opowiem Wam o produkcie, który kosztował mnie mnóstwo pieniędzy i strasznie boli mnie to, że kompletnie go nie używam. Produktem tym jest puder La Prairie. On, słuchajcie, jest w takim ogromnym opakowaniu i to jest pierwsze opakowanie, które ma 56 gramów, natomiast do zestawu dołączone jest jeszcze drugie, mniejsze opakowanie, do którego można sobie ten puder przysypywać, aby mieć go w torebce. Nie pamiętam, jaka tam jest gramatura, ale on jest na pewno znacznie mniejszy. I sama idea jest moim zdaniem znakomita, natomiast jeżeli chodzi o właściwości tego pudru, to ja go nie lubię. Nie lubię go przede wszystkim dlatego, że on zmienia mi kolor podkładu, który sobie przed chwilą nałożyłam. Nie lubię go również dlatego, że on wygląda nieświeżo na twarzy. On rzeczywiście może nie daje takiego stuprocentowego matu, natomiast po upływie około 2 godzin moja skóra wygląda, jakby była nieświeża, podkład zaczyna się tak ważyć, przetłuszczać, wyglądać po prostu <laughs> bardzo źle, w związku z czym nie lubię tego produktu, nie sądzę, żeby kiedyś moje zdanie się zmieniło, ponieważ wiecie, no to jest trochę tak, że to, co dzisiaj mi się sprawdza, mogło mi się na przykład nie sprawdzać 3 lata temu, kiedy moja skóra była w innej kondycji, natomiast z tym produktem po prostu się nie lubię i nie sądzę, żeby to miało ulec zmianie, ale tak jak w przypadku poprzednich produktów, jeżeli lubicie ten puder, napiszcie mi w komentarzu dlaczego. Teraz pokażę Wam korektor, który wiem, przewijał się już kilkukrotnie na moim kanale w bublach, natomiast dla mnie to jest tak skrajnie zły produkt, że niestety muszę jeszcze raz o nim opowiedzieć. Jest to korektor Maybelline Instant Anti-Age De-Eraser Eye. I jak widzicie, dawałam mu już nie jedną i nie dwie szanse, ponieważ też byłam zachęcona tymi pozytywnymi opiniami, natomiast szczerze mówiąc, to to jest korektor, który dosłownie po upływie jednej godziny, może dwóch, zaczyna wyglądać tak koszmarnie pod moimi oczami, że zaczynam zauważać zmarszczki, o których istnieniu nie miałam pojęcia, a nie tak powinien wyglądać korektor. Oczywiście zgadzam się z tym, że on rzeczywiście ma dobre krycie, on pozwoli Wam na ukrycie zasinień, zmęczenia itd., itd. Natomiast on po prostu wchodzi w jakąś taką koszmarnie złą reakcję z moją skórą, że nie mogę Wam go polecić i nie mogę go pominąć w tego typu filmach. I co ciekawe, zawsze kiedy o nim mówię, to dyskusja jest podzielona. Są osoby, które mają takie zdanie jak ja i są osoby, które są absolutnymi zwolennikami tego korektora, więc i tym razem nie zawiedźcie mnie i jeżeli go używaliście, dajcie znać, co myślicie. I jak jesteśmy przy korektorach, to pokażę Wam jeszcze jeden korektor, który jest nowością i jest to korektor od Revolution Pro. Mówię o tym w panterkowym opakowaniu. I słuchajcie, to jest korektor, który jak mi się wydaje miał przypominać korektory w stylu Yves Saint Laurent czy Helena Rubinstein, czyli takie bardziej rozświetlacze niż korektory. Natomiast jeżeli chodzi o jego właściwości, to moim zdaniem on nic nie daje. On nic nie daje nawet w przypadku osób, które nie mają mocnego zasinienia i chciałyby sobie tą skórę dodatkowo rozświetlić, ponieważ moim zdaniem jego konsystencja jest tak rzadka, że on No, wygląda tak, jakby go po prostu nie było. Korektor duch, można to tak nazwać, w związku z czym moim zdaniem jego używanie jest po prostu zbędne. Przechodzimy dalej i teraz opowiem Wam o kosmetyku, który wiem, że mnóstwo osób uwielbia. Ja niestety należę do opozycji i do osób, które mimo tego, że wielokrotnie starały się polubić go i stwierdzić, że on również jest dla mnie, to muszę stwierdzić, że on dla mnie kompletnie nie jest. Mało tego, jak wiecie, jako posiadaczka rozszerzonych porów zawsze szukam produktów, które będą mi właśnie te pory przykrywały. I niestety, ale muszę powiedzieć, że kompletnie zawiodłam się na bazach Benefitu Porefessional. Mam tutaj tą wersję rozświetlającą, natomiast niejednokrotnie testowałam również tą wersję wygładzającą pory w opakowaniu niebieskim i obydwie są moim zdaniem do niczego. Dlaczego? Dlatego, że moim zdaniem ta formuła jest zbyt kremowa. Rzeczywiście, sama niejednokrotnie dałam się trochę zaczarować tym natychmiastowym efektem, który rzeczywiście wygładza pory tak natychmiastowo. Natomiast po upływie czasu, w zderzeniu z tym, że skóra z rozszerzonymi porami wydziela nadmierną ilość sebum, robi się po prostu coś okropnego na twarzy. Podkład zaczyna się ważyć, zaczyna się rolować i wygląda tak źle, jak nigdy dotąd nie wyglądał. W związku z czym muszę Wam z ręką na sercu powiedzieć, że mimo, że może kiedykolwiek wcześniej używałam tej bazy, to teraz stwierdzam, że ona po prostu mi się nie sprawdza. I o wiele lepszą bazą na pory jest moim zdaniem baza Smashboxa, która sprawdza się wyśmienicie. Nie ma właśnie tego takiego kremowego efektu, tylko jest taka bardziej wysuszona w pozytywnym tego słowa znaczeniu i ona trzyma się świetnie, pięknie wypełnia pory i moim zdaniem jest milion razy lepsza. Teraz powiem Wam o pudrze, który moim zdaniem jest jak na ten moment dla mnie absolutnie zbyt mocno wysuszający i czuję ściągnięcie w ciągu dnia, kiedy tylko go zaaplikuję. I jest to puder wibo Rice Powder, który wiem, że mnóstwo osób uwielbia, ale jeżeli chodzi o mnie, to ten efekt kompletnie się nie sprawdza. Dobrze wiecie, że ten drugi puder wibo w czarnym opakowaniu, w tej chwili mam lekką amnezję i zapomniałam, jak się nazywa, jest jednym z moich drogeryjnych ulubieńców i uważam, że to jest puder absolutnie wspaniały. Natomiast jeżeli chodzi o ten, to ten efekt matu jest moim zdaniem strasznie wyczuwalny w ciągu dnia. Kiedy nałożę ten puder, to wiecie, do czego bym to wrażenie porównała? Porównałabym je do momentu, kiedy zapomnicie nałożyć krem nawilżający. Mam nadzieję, że taka sytuacja Wam się nie przytrafia, ale jeżeli kiedykolwiek coś takiego mieliście, albo na przykład umyliście sobie buzię i przed nałożeniem kremu coś Was zatrzymało, telefon zadzwonił czy coś w tym stylu, to buzia była właśnie taka nieprzyjemnie ściągnięta i ja taki efekt zauważam za każdym razem, kiedy nałożę ten puder ryżowy wibo. I na koniec zostawiłam sobie produkt, który jest nowością i jest to tusz do rzęs Rimmel Wonder Lux Volume. Sama szata graficzna bardzo mi się podoba, uważam, że wygląda nowocześnie, połączenie czerni i takiego metalicznego różu wygląda bosko.
Natomiast jeżeli chodzi o sam tusz, to moim zdaniem on po prostu za słabo podkreśla rzęsy. Szczotka jest świetna, myślałam, że będzie o wiele lepiej, natomiast oczekiwałam o wiele bardziej pogrubiającego efektu. On, jeżeli chodzi o mnie, to jest po prostu zdecydowanie zbyt delikatny. Jeżeli upolowaliście go na promocji w Rossmannie na przykład, to dajcie mi znać. Wiem, że nie wszyscy lubią tak intensywnie pogrubione rzęsy jak ja, natomiast ja wolę używać tuszów do rzęs, które dają spektakularny efekt. Ten jest dla mnie zdecydowanie zbyt delikatny. Okej, moi drodzy, ja się nagadałam, trochę sobie razem z Wami ponarzekałam. Mam nadzieję, że odcinek Wam się podobał i zanim jeszcze skończę, chciałam Wam z całego serca podziękować za tą całą aktywność, jaką zostawiacie mi w komentarzach i w wiadomościach prywatnych. Widzieć to, jak podobają Wam się filmy, to jest po prostu naprawdę najlepsze uczucie na świecie. I ostatnio często zdarza mi się, że kiedy mnie na przykład widzicie, to podchodzicie i chciałam Wam powiedzieć, żebyście się nie wstydzili, ponieważ dla mnie to jest no naprawdę zaszczyt, kiedy mogę Was widzieć. I nawet ostatnio dostałam wiadomość od jednej z moich widzek, jak wracałam ze szkolenia z Wrocławia, że spotkała mnie w McDonaldzie. Pozdrawiam Cię, kochana, serdecznie, ale się wstydziła podejść. Jak coś, to nigdy nie wstydźcie się podejść, ponieważ dla mnie to jest najlepsze uczucie na świecie. Ale wracając do naszego zakończenia, pamiętajcie, że to, co nie sprawdziło się mi, wcale nie musi oznaczać, że nie sprawdza się Wam i wielokrotnie nawiązywałam do tego zarówno w tym odcinku, jak również w innych odcinkach, ale dajcie mi znać, jakie są Wasze kosmetyczne niewypały, zwłaszcza spośród tych, które są powszechnie znane i lubiane. Jeżeli odcinek był dla Was przydatny, to poza zostawieniem komentarza nie zapomnijcie o łapce w górę, o subskrypcji i do zobaczenia następnym razem. Mua!